Nie wiaderko z wodą mogłem wziąć, nie pomyślałem. O. Dobra, wezmę haybale. Może akurat się uda jakiś <laughs> skill w razie czego zrobić. Kto wie. No niestety. Spora ta wioska. Nie, czy to są dwie obok siebie? Ty, patrzcie to! Co jest? Opuszczona wioska obok niej zwykła wioska? Co? Szotujcie to. Ej, szotujcie to ktoś. Co jest w dupę? Co jest? Ej, pierwszy raz coś takiego widzę w Minecrafcie. Jeszcze tak blisko siebie w ogóle, nie? Szotuj to ktoś. Co jest w dupę? LOL. Jaka jest na to w ogóle szansa? <laughs> Ja pierdzielę. Ty no co jest? What the fuck? Okej, nie mam pojęcia, co się właśnie stało, ale totalnie skręciła perła. Że X już mamy osiągnięty. Ej, ja pierdzielę, co to w ogóle jest za... Ja to zapisuję kordy nawet sobie. Ja pierdzielę, co jest w dupę? Jeszcze kowal tu jest, imagine.
Suddenly you're nowhere to be found.
Co jest?
I turn around and everything
O, nice loot, man. Such a nice loot.
way to work it out.
Co, ale nie mam pojęcia, co tu się w ogóle stało.
Find
Tam opuszczona wioska to normalna? Ja pierdzielę. Jestem w szoku totalnym.
I still remember every word you said.
Kolejny, tu jest jeszcze jeden kowal w ogóle. Co jest? Co to w ogóle jest za pojebany seed? Żelazo, no. Dobra, nieważne, nie wnikam. Co jest? Dupę, co się dzieje? <laughs> Co tu się dzieje? Porąbana mapa mi się trafiła na tym hardkorze. Jaka jest na to szansa? Coś, nie wiem, dobra. Ja nie wiem. RNG Boga po prostu w tym momencie wleciało, naprawdę.
The future Never thought I'd do this.
RNG Boga po prostu. Jeszcze żelazo, którego potrzebuję akurat na wiaderko. Dostałem po prostu tak o. Nie mam pojęcia, co się właśnie dzieje.
And the writing on the statue. I still
Jest w ogóle jakaś, no, nie wiem. Dalej jestem w szoku.
that I'm fighting.
To jest. Jak to się w ogóle mogło stać? To jest naprawdę mała szansa na takie coś, że coś takiego się w ogóle wydarzy. Wiecie, jeszcze mi powiedzcie, że gdzieś tutaj jest Stronghold.
Oho! A nie, dobra, czekajcie, bo chyba... Nie, czekaj. Jeśli gdzieś tutaj będzie Stronghold, to ja to shotuję
Sunrise, clouds for space for the traveling
i wrzucam na YouTube po prostu.
strong
<gasps>
you're still my lifeline.
Co jest?
Wherever you
Co tu się w dupę dzieje? To jest tu.
where I met you, and
What the fuck?
I still
Co to jest za seed pojebany? Tam jest opuszczona wioska, tu normalna wioska, tu Stronghold.
through the silence.
Co? <laughs> Co jest z tym seedem?
We'll meet again.
Jaki pojebany seed się trafił? Nie wnikam. Nie mam pytań w ogóle. Co jest? Wody nabierasz. Nie wziąłem. Ja pierdzielę. Wzięło się na pewno? Wzięło się, dobrze. Nie wnikam, nie? Jakby XD w to. Ja pierdzielę, co tu się właśnie stało? Jeszcze mi powiedzcie, że będzie na przykład, nie wiem, 4i w tym Strongholdzie. To pierdyknę. Naprawdę. Ej, czekajcie, jakby teraz totalnie był 4i. Ja pierdzielę.
Still and silent, calm before the storm.
Sprawdźmy to. Ej, jest już Stronghold, nice.
Gold and diamond,
PogChamp.
jewels behind the throne.
Secret room tutaj oczywiście. Nie biją, nie wnikam. O Jezu, gdzie jest Staircase? O, średnio to będzie znaleźć Staircase, tu jest opuszczony. No, weźmy go zabijemy, bo mnie będzie wkurzył ten chłop. Biblioteka, nice.
Hide and seek, reason and rhyme,
Gówno książki, nice. O, Sharp 3, Prot 3, nice, to już trochę lepiej. Te książki weźmy, no może już mi się przydadzą. Louis V. Louis V. Tutaj chodzi o wcale taką markę. Mam te drzwi w sumie. Skrzynka, skrzynka. Ale mnie interesuje Stronghold, w sensie jest Portal Room. Druga biblioteka. Nie mam pytań. Szybko. Dobra, nieważne. Co? Co tu się dzieje? Spawner tu się... <laughs> Ja pierdzielę, co to jest za seed chory? Co to jest za chory seed, widzowie? Co tu się dzieje? Zresztą tu się... Spawner się w ogóle tu... Ja nie wiem, co się dzieje w tym momencie, naprawdę. Jaki chory seed.
Jaki chory seed w ogóle. O, jest. Ja pierdzielę. Potem robię shota? No koniecznie. Jezus. Ile rzeczy naraz jeszcze tu dziwnych będzie obok siebie? Jeszcze brakuje jakiegoś, nie wiem, portalu do Netheru tutaj gdzieś na przykład, żeby się wrypał też w Strongholda. W portal roomie na przykład. <laughs> Czajcie? Wchodzę do kurde portal roomu. Ja tam w miejscu portalu do Endu będzie sobie kurde stał portal do Netheru. 100%. Tak będzie. Okej, jest staircase w sumie. O Jezus. Nic nie ma, prawda? Właśnie. To jest w ogóle jeszcze porąbany stronghold, nie? To jest w ogóle tym bardziej. To jest wszystko porąbane w tym miejscu, ja mam wrażenie, naprawdę. Nie ma nic normalnego, widzowie. Ja pierdzielę, dobra. A tam do góry sprawdzałem? W sensie tutaj. A, tu są drzwi na dół. Tu jest kolejny staircase, co mnie tu nie było chyba. To mnie tu nie było. A tu może coś być. Tutaj. Nie ma, dobra. Wróciłem. Spoko, spoko. Dalej szukamy. Oczywiście portal roomu już tutaj. Stąd przyszedłem, I guess. A tu jest ten zombiak. Pan tam zostaje. Tutaj. Nie strzelaj do mnie, proszę. Aha, tu nic nie ma. Może jednak coś jest? Gdzieś? Ukryty pokój? Nie, dobra. Oh my god. Tutaj jest kolejny spawner, co jest? Dwa spawnery w jednym. Co jest? Co się odpierdala w tym momencie? Ja nie mam pytań. Drugi spawner w Strongholdzie się zrespił.